Mamy 21-letniego mężczyznę, który 2 lata temu doznał wypadku w wyniku skoku na główkę, uszkodzenie kręgosłupa szyjnego. W konsekwencji już po długiej rehabilitacji i pobycie w szpitalu i w domu mamy zaawansowaną spastyczność. Przy niewielkim dotknięciu widać, jak mięśnie się spinają. Sprawdzimy ruchomość wszystkich kończyn. Gdyby coś bolało, to mów. Dobra. Powiedz, co sprawia Ci największy problem?
Jak mnie na lewą stronę rzuca.
Rzuca Cię na lewą stronę, tak?
Najgorzej jak na wózku wtedy na lewą stronę zawsze ciągnie.
Mhm.
Tak jakby lewa ręka po prostu ciągnęła za sobą.
Coś jeszcze? Mhm.
Nie.
Czy coś jeszcze?
No i nogi.
Nogi.
Są takie. Wiecznie, no.
To moja propozycja na dzisiaj jest taka, że ostrzykniemy Ci mięśnie, które powodują zginanie stawu biodrowego, czyli ostrzykniemy mięsień biodrowo-lędźwiowy po jednej i po drugiej stronie i mięśnie, które zginają staw kolanowy, żebyś miał troszkę rozprostowany. I z tego, co zostanie, to ostrzykniemy Ci plecy, żebyś nie miał ciągnięcia w lewą stronę. Dobrze?
Okej.
Ręce zostawiamy. Dopiero po tym, jak wypracuje się jakiś wzorzec ruchowy tutaj po ćwiczeniach, to będziemy wiedzieli, co możemy zrobić dalej i co Ci będzie przeszkadzało i do tego się będziemy dostosowywać. Dobrze?
Okej.
Ok.
Poruszaj się ręką. Co się może dziać teraz po ostrzyknięciu? <clears throat> Możesz mieć takie objawy, jakbyś był przeziębiony, ale to nie będzie przeziębienie, bo botoks może dawać takie objawy niepożądane. Zwykłe leki objawowe, takie przeziębieniowe, na pewno nie będzie potrzeba żadnych antybiotyków. Lek zacznie działać maksymalnie po 2 tygodniach i czas działania i siła jego działania będzie zależna od rehabilitacji. Im bardziej intensywna i częstsza, tym dłużej utrzyma się efekt. Teraz to, co zrobiliśmy, zależy nam na tym, żebyś rozprostował trochę, bo w całości nie rozprostujesz bioder, żebyś jakby nie miał w głowie tego, że muszę mieć biodra proste. Prawdopodobnie nie uda Ci się rozprostować bioder całkowicie, ale jeśli będą rozluźnione i będzie można zginać nogę w stawie kolanowym, to już będzie jakby ten efekt, który chcemy osiągnąć, który ewentualnie później możemy wzmacniać przy kolejnych ostrzyknięciach. I zależy nam na tym, żeby nie spinało Cię na bok. Jeśli te cele osiągniemy, to przy następnych ostrzyknięciach będziemy dobierać inne cele i w zależności od tego ustalać, co chcemy ostrzyknąć, co się pojawi.